Na 1000 łapek w górę, no to znajdziecie jutro pod swoim domem, pod wycieraczką kod na 20 milionów złotych. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama WeziwT. Ponadto właśnie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ jest tam mega fajny odcinek, na który was serdecznie zapraszam, no i zostawcie tam łapkę w górę. No i jeszcze chciałbym tylko przypomnieć, że każdy komentarz o treści wycieraczka serduszkuje, także piszcie w komentarzu wycieraczka, a ja wam przypinam serduszka. Jeszcze ponadto chciałbym przypomnieć, że mam coś takiego na kanale jak opcja wesprzyj, do której was również zapraszam, żebyście się chociaż z nią zapoznali. No a my już będziemy przechodzić do odcinka. Dobra, a więc właśnie sobie wchodzimy teraz w Fortnite'a. No i witam was w kolejnym odcinku z błędów. Także dzisiaj sobie przedstawimy trzy błędy, między innymi właśnie błąd na XP. Także myślę, że naprawdę mega fajny odcinek dzisiaj. No i zaczynamy od błędu na trybie kreatywnym, także klikamy właśnie stwórz, uruchom. No i generalnie nas właśnie wczytuje teraz do trybu kreatywnego, a wy w międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę, możecie wejść na mojego Instagrama, Weziv, na mojego Discorda oraz na mój drugi kanał, ponieważ jest tam nowy film, na który was oczywiście serdecznie zapraszam. No i właśnie nas wczytuje do Fortnite'a, łączenie, tryb kreatywny, będziemy się bawić dobrze, tak jak było to napisane. Także dobra, teraz musimy sobie wyjść na moją wyspę, także wyspa łąkowa, sobie wchodzimy, nie ma żadnego problemu, po prostu najmniejszego, oprócz tego, że mamy 500 pingu, ale dobra, to nam nie przeszkadza, ponieważ ten błąd jest mega prosty i myślę, że po prostu no ciężko, żeby wam nie wyszedł nawet za pierwszym razem. Teraz jedyne, co musimy zrobić, no to w sumie możemy sobie tutaj to zrobić. Możemy zrobić coś takiego, tak, tak. I to w sumie tyle. I teraz jedyne, co musimy zrobić, to wejść w urządzenia. I mieliśmy tutaj taką bańkę z ochroną, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywała. A właściwie to nie pamiętam, jak wyglądała, ponieważ no nazewnictwo nam nie jest za bardzo potrzebne. Także zaraz znajdziemy, nie wiem, czy to było właśnie w urządzeniach, czy w jednorazowych, może to w jednorazowych, tak. Bańko osłona się nazywała. No i generalnie jak mamy taką bańkę osłonę, no to czemu ja to usunąłem? To weźmiemy sobie dwie takie, żeby pokazać. Bierzemy sobie tutaj taką bańkę osłonę i niszczymy to. No i generalnie ona zamiast spaść na dół, no to cały czas sobie lata. I również możemy zrobić tutaj i sobie będzie też cały czas latała. I tutaj sobie tak możemy zrobić i cały czas również będzie latała. No i generalnie to nie jest po prostu najlepsze, ponieważ jak pewnie wiecie, no to bańka osłona się może przemieszczać, ale to jakiś ogromny błąd nie jest, ponieważ no po prostu jest przyczepiona do tekstury, na której ktoś się przemieszcza, ale no dzięki temu możemy po prostu na przykład się teraz zbudować do góry, także oj, troszkę źle zedytowałem. Dzięki temu możemy się właśnie zbudować teraz do góry. No i właśnie jak się zbudujemy do góry, nie wiem, co tak dzisiaj słabo edytuję w tym Fortnite'cie, no to możemy sobie tutaj zostawić naszą bańkę osłonę i szybciutko tutaj zniszczyć po prostu podłogę, tylko muszę podlecieć.
No i generalnie, no to ta bańka osłona będzie po prostu działać tutaj na górze, jak widzicie, zaraz zobaczycie. Ponieważ będzie ona sobie lewitowała cały czas zamiast opaść. Po prostu mamy taką bańkę osłonę, która sobie lewituje i można dzięki temu na przykład do jakichś nagrań uzyskać naprawdę mega fajny efekt. Generalnie ona również cały czas działa, niestety nie możemy od niej nic zbudować, nie możemy też na niej stanąć chyba z tego co wiem. No niestety nie ma... Aha, idealnie po prostu się skończyło, ale i tak nie możemy na niej stanąć. No ale generalnie, no to myślę, że taki spoko mały błędzik, za którego możecie jak najbardziej zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, no i nie wiem czy wiecie, ale na 1000 łapek w górę, no to znajdziecie jutro pod swoim domem, pod wycieraczką kod na 20 milionów złotych. Także co, zostawiajcie łapki w górę, no i żeby nie było, to jest żart. No i każdy komentarz o treści wycieraczka serduszko, także piszcie w komentarzu wycieraczka, a ja wam przypinam serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my już będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, a więc właśnie jesteśmy już znowu na trybie kreatywnym, ponieważ kolejny błąd właśnie też tutaj będziemy wykonywali. No jest to błąd, który jest troszeczkę bardziej złożony niż rozstawienie po prostu pewnej rzeczy na budowli, ale jest on dalej mega prosty i mi on wyszedł za pierwszym razem. Także no myślę, że sobie też z nim bez problemu poradzicie. Cały błąd jest, tak jak powiedziałem, mega prosty, a można dzięki niemu osiągnąć po prostu mega fajny efekt i jest to przydatne, na przykład jeśli budujecie po prostu mapy do Fortnite'a czy coś takiego. No i generalnie jeszcze tak tylko, czy ten błąd w ogóle jest banowany. No i teoretycznie każdy błąd jest banowany, ale za pomocą tego błędu nikomu w Fortnite raczej przeszkadzać nie będziecie. Także wątpię, żeby był on banowany, ale jest oczywiście taka opcja. No ale dobra, teraz po prostu weźmy sobie i zacznijmy robić ten błąd. Także pierwsze co musimy zrobić, to po prostu stanąć i postawić sobie taką ścianę przed nami. No jak mamy taką ściankę postawioną przed nami, to musimy sobie wyjąć po prostu nasz telefon. Następnie musimy sobie wejść w opcję, no i tutaj musimy zmienić zmiana budowli na rekwizyt, na włączone. Następnie musimy to zamknąć, no i musimy spamować cały czas, żeby po prostu obracać budowlę. I jednocześnie musimy spamować jakby cały czas również stawianiem właśnie tej budowli. No i teraz, jak po prostu wyjdziemy z tego, no to teraz zobaczcie. Teraz mi nie wyszło. Nie wiem czemu, ale jeszcze raz to możemy zrobić. Nie wiem czemu mi teraz nie wyszło, ale dobra. Teraz robimy tak. A, bo nie zaznaczyłem tego, bo zapomniałem powiedzieć, tak musicie mieć to zaznaczone. Musicie to zaznaczyć pod lewym i dopiero robicie tak, tak. I teraz to robimy. No i w ten sposób po prostu nawet jak się wyświetla, że no po prostu nie da się, no to cały czas wam się stawia to. No i obecnie możecie zauważyć, już od razu widać, że te tekstury są coś pobagowane. No jak widzicie, mamy tutaj parę tekstur po prostu, tym razem mamy tylko dwie. No ale generalnie tak można sobie parę tekstur po prostu w ten sposób wyfarmić. No i generalnie, no to teraz możemy tak również robić i będziemy mieli coraz więcej po prostu, będziemy mieli takie pobagowane tekstury z jednej strony, z drugiej też. Także generalnie, no to jest to mega śmieszny błąd, ale jeszcze lepsze jest to, że to nie działa tylko na ścianach, a po prostu na wszystkich budowlach działa to tak samo. Także możemy to równie dobrze po prostu zrobić na tej budowli. No i tak to zrobimy.
No i teraz robimy to, no i jak widzicie teraz po prostu tutaj mamy parę rożków ustawionych. Jak widzicie, także co, mega fajny błąd to jest. No i możecie za niego zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dzięki temu możemy na przykład coś takiego sobie zbudować. No nie wiem, generalnie jest pewnie jakieś zastosowanie do tego, ja go nie widzę, ponieważ nie tworzę map do Fortnite'a, ale może ktoś by miał jakieś specjalne zastosowanie do tego, no to może wpisać w komentarzu, jeśli ktoś wie, co można by z tym takiego fajnego porobić. Ponieważ na pewno to ma parę sposobów, żeby po prostu coś fajnie tutaj potworzyć z tego. No i co, mam nadzieję, że jest to mega fajny błąd, który wam przypadł do gustu. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my już przechodzimy do kolejnego błędu. Dobra, więc w ogóle śmieszna ciekawostka, właśnie odpalamy gierkę solo. Śmieszna ciekawostka, ponieważ nagrałem już dla was ten błąd, ale w złą lokalizację po prostu wylądowałem. No i nie działał ten błąd, który wam chciałem pokazać, ale już go naprawiłem, już wiem, co trzeba zrobić, ponieważ delikatnie źle wylądowałem, a byłem przekonany po prostu, że po prostu dobrze wykonuję ten błąd, a jednak okazało się, że źle go wykonuję. Także co, teraz wam przedstawię błąd na nieskończone XP w Fortnite, także myślę, że mega fajny błędzik, za który możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i już końcówka sezonu, także myślę, że idealnie, że taki błądzik właśnie się przytrafił, ponieważ każdy, kto chce sobie podexpić, no to teraz będzie miał błąd. Od razu mówię, że niestety za tego typu błędy można już dostać bana, także ostrożnie z tym, nie wykorzystujcie go za często. Ja to po prostu nagrywam w takiej formie ciekawostki, bardziej taka rozgrywka niż po prostu poradnik, ale oczywiście wam pokażę i tak, jak po prostu wykonać ten błąd. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i właśnie nas wczytuje 95 osób, także może zaraz nas wczyta. Dobra, no i teraz, o, idealny po prostu bus, a właściwie to nie bus, tylko lot busu bojowego, tak chciałem powiedzieć, ponieważ cały ten błąd wykonujemy mniej więcej tutaj, albo nie, tutaj, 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 czyli między gasnącymi gajami, a między siorbanymi szuwarami. No i właśnie ten błąd wykonujemy tutaj. Czemu to się mi nie zaznaczyło? Jak mamy ten rurociąg, no to nie chodzi o rurociąg, jak pewnie wiele osób pomyśli, tylko chodzi po prostu między tym drzewkiem a tym drzewkiem mamy taki punkt orientacyjny. No i właśnie ten punkt orientacyjny nam daje 1000 expa za jego odkrycie. Jednak ja go już wcześniej odkryłem, no i zobaczycie, że i tak to będzie działało. Także zobaczymy. Właśnie lądujemy tutaj i zaraz zobaczycie, że cały czas jakby mam odkryty ten punkt orientacyjny. No i po prostu dostanę po prostu i tak za niego expa. Jak widzicie, odkryto nowy punkt orientacyjny. No i teraz sobie wyjdę. No i rozpoczniemy sobie kolejną giereczkę. No i oczywiście tutaj również będę miał cały czas 1000 expa, także jak już widzicie, ja rozpoczynam kolejną giereczkę. No i się widzimy już, jak będę lądował. No i jak widzicie, 1000 expa. No i w ogóle kolejny w ogóle level, także idealnie się złożyło. No nie wiem, panowie, proszę, spokojnie tutaj. Ej, nie bawisz, ej, ej, ej. Weź, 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 weź. Chodź tutaj, chodź tu, dobra, dzięki.
Też mam to, też mam to, hahaha. Ha, ha. Dobra, weźmy sobie może tutaj, zlutujmy. Jeśli z tego mi coś fajnego wypadnie, no to możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i, no Scar, no panowie, no słuchajcie, wszyscy teraz zostawiają łapkę w górę, no Scar, no to, no jest ewidentnie coś fajnego. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści wycieraczka serduszko, i także piszcie w komentarzu wycieraczka, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. No i jakaś jeszcze supermoc. Co to za supermoc? Jest to Thor. O, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i co, jeśli już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć.